Panie burmistrzu, no dzieje się w Opocznie naprawdę dużo. Teraz rozmawiacie o ekologii, o tym, w jaki sposób miasto ma funkcjonować ekologicznie, a przy okazji cały piknik z tym związany.
W zasadzie drugi raz taki piknik, bo na rozpoczęcie wakacji mamy piknik ekologiczny i faktycznie tam rozdajemy sadzonki i mówimy o jakości powietrza, a dzisiaj z kolei mówimy o tym, jak budować ekologicznie. Mieszkańcy zwrócili się do nas w zasadzie w naszym projekcie Opoczno 2.0, by podpowiedzieć im, jak budować domy ekologicznie. I w związku z tym taka konferencja pojawiła się, bowiem realizujemy nasz program i wydajemy fundusze norweskie. To jest taki projekt miękki. Wiem, że mieszkańcy bardziej lubią te inwestycyjne, czyli na przykład drogi, tak? Czyli będziemy z tych funduszy norweskich, jak już mówiliśmy wielokrotnie, budować na przykład bulwary nadrzeczne. No ale takie projekty są bardzo ważne, bo to tak naprawdę mówią o przyszłości. I fajnie, że młodzi ludzie, którzy budują się bardzo często na wsiach, na jakichś swoich działkach, po dziadkach, po rodzicach, stawiają domy, które faktycznie mają już od razu fotowoltaikę. I o takich rozwiązaniach chcemy mówić. Ale tak naprawdę chcemy też tutaj przyciągnąć przedsiębiorców, którzy w swojej pracy no, muszą zastanowić się nad tym, by tych odpadów było jak najmniej. I o tym też będzie konferencja, która w tej chwili się zaczyna.
No jeśli ja myślę o budownictwie ekologicznym, to również takim, które nie emituje ciepła, które to ciepło trzyma w domu. To też myślę dosyć istotna rzecz.
Zgadza się, no, w tym momencie jesteśmy w upałach i może nie myślimy o tym, ale faktycznie ta emisja i ciepła, i tych różnych gazów jest niezwykle istotna. I jak mówię, ta produkcja, bo my tutaj oczywiście jako Opoczno słyniemy z płytek ceramicznych, ale jest mnóstwo różnych mniejszych firm, które wyrosły trochę obok tych dużych zakładów i one stają się już markami światowymi tak naprawdę i faktycznie no, jakby nie mają trochę wyjścia, by zastanowić się nad tym, jak ta produkcja ma wyglądać. Nie tak dawno z naszymi partnerami norweskimi zwiedzaliśmy jedną z firm, tutaj nie będę nazw wymieniał, ale faktycznie zaimponowali nasi przedsiębiorcy Norwegom, jak podchodzą do planowania i różnego rodzaju wykorzystania odpadów. To jest coś niesamowitego.
No a przy okazji piknik dzieciaki będą miały okazję naocznie przekonać się, na czym ta ekologia polega i z czym tę ekologię się je.
Ekologia i nauka, bo faktycznie będzie tutaj mnóstwo doświadczeń różnych chemicznych, fizycznych. Bardzo się cieszymy, że taki trochę mały Kopernik, Centrum Nauki Kopernik, że tak powiem, w Opocznie zaistnieje. Nie było takiego wydarzenia, także cieszę się, że coś takiego będzie. Mam nadzieję, że mieszkańcy dopiszą, że wykorzystają tą szansę, by nie trzeba gdzieś jechać, tylko tutaj na miejscu skorzystać.
My jako samorząd też skupiamy się na tym, że nie każdego stać na wyjazd na wakacje i staramy się, by te imprezy cykliczne i takie kolejne nowe pojawiały się co weekend w zasadzie w Opocznie. Tutaj trzeba pochwalić i jednostki kultury, i Wydział Sportu, gdzie faktycznie tych zdarzeń różnych jest. I korzystając też z tych dodatkowych środków możemy, czy to niedawno zaprosiliśmy na festiwal folklorystyczny, teraz na to wydarzenie, a już chociażby za tydzień mamy festiwal hip-hopowy, także dzieje się.